Hej, w tym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób wziąć chwilówkę w AASA. Link do strony znajdziecie w opisie mojego filmu i koniecznie z niego skorzystajcie, bo po wybraniu tego linku pojawi Wam się ta oferta. No i teraz co robicie na samym początku? Na samym początku ustawiacie sobie kwotę, jaką chcecie pożyczyć. Maksymalnie możecie wybrać 10 tysięcy złotych, ja wybiorę 1000. Następnie wybieracie okres, w jakim spłacicie tę pożyczkę. Ja tutaj ustawię sobie 14 miesięcy. No i teraz jak już wszystko jest tutaj ustawione, to wybieramy przycisk złóż wniosek. Teraz przekieruje nas do wniosku. Na samym początku upewnijcie się, że kwota pieniędzy, jaka jest tutaj wpisana, odpowiada tej kwocie, którą chcecie pożyczyć, a także, że termin, czy też liczba miesięcy, która tutaj jest wpisana, odpowiada liczbie miesięcy, po której spłacicie całą kwotę pożyczki. Pod spodem macie szczegółowe informacje na temat pożyczki, którą będziecie brali. Możecie sobie przejrzeć, czy Wam to odpowiada. No i teraz zjeżdżacie sobie niżej. Tutaj do wpisania macie swój numer PESEL, wobec tego wpisuję swój numer PESEL i celowo ukryłem ten numer, aby go nie udostępniać. Następnie wpisujecie swój numer telefonu komórkowego. Teraz wybieracie sobie rodzaj pożyczki. Do wyboru macie pożyczkę indywidualną, a także pożyczkę na działalność gospodarczą. Jeśli prowadzicie działalność gospodarczą, czyli tam swoją firmę, to możecie sobie wziąć pożyczkę na działalność gospodarczą. Ja natomiast zaznaczę sobie pożyczkę indywidualną. Następnie wyrażacie tutaj wszystkie zgody. Następnie wybieracie przycisk dalej i będziemy mieli kolejne dane do wpisania, są to dane osobowe. Zjeżdżamy sobie niżej, wpisujemy swoje imię, nazwisko, numer dowodu osobistego, numer dowodu celowo ukryłem, aby go nie udostępniać. Następnie wpisujemy swój adres e-mail, następnie nazwę ulicy, numer domu, numer mieszkania, jeśli taki istnieje, następnie kod pocztowy, miasto. I teraz, jeżeli wasz adres zamieszkania jest taki sam jak adres korespondencyjny, no to wybieracie przycisk dalej. Jeśli natomiast adres zamieszkania jest inny niż adres korespondencyjny, no to po prostu wybieracie sobie tutaj kwadracik adres korespondencyjny inny niż adres zamieszkania, zjeżdżacie sobie niżej i wypełniacie wtedy adres korespondencyjny. U mnie adres zamieszkania jest ten sam co adres korespondencyjny, wobec tego odznaczam sobie tę opcję i wybieram przycisk dalej. Teraz wyświetliły mi się informacje na temat statusu mieszkaniowego, dodatkowe informacje, a także źródła dochodu. Na samym początku forma własności mieszkania. Wybieracie, czy własnościowe, wynajmowane, czy mieszkacie u rodziców i tak dalej, i tak dalej. Ja mieszkam u rodziców, wobec tego zaznaczam opcję mieszkam u rodziców. Następnie rodzaj nieruchomości, u mnie jest to mieszkanie. Zjeżdżam sobie niżej. No i teraz cel pożyczki. U mnie to będzie szkoła. Następnie wykształcenie, u mnie jest to średnie wykształcenie. Następnie stan cywilny, panna kawaler, status zatrudnienia, u mnie jest to gospodarstwo rolne.
Teraz wpisujecie termin rozpoczęcia pracy. U mnie jest to 2017 rok. Wybieracie miesiąc, w którym zaczęliście. Następnie dochody miesięczne netto. Dla przykładu wpiszę 1500. Oczywiście te wszystkie dane muszą być autentyczne, ja tylko wpisuję tutaj przykładowe dane. Teraz zjeżdżamy sobie niżej, wpisujemy sobie kod promocyjny, jeśli jakiś posiadamy. Możecie potwierdzić swoje dane na Facebooku, jeśli chcecie. Ja nie chcę potwierdzać tutaj danych z Facebooka. Jeżeli jesteście zainteresowani ubezpieczeniem, to możecie także zaznaczyć tę opcję. Ja jej nie będę zaznaczał, ponieważ nie jestem nim zainteresowany. No i tutaj macie formę wypłaty. Wybieracie sobie formę. Do wyboru macie wypłatę czekiem giro na poczcie, przelew na konto lub przelew ekspresowy w ciągu 3 godzin. Ja wybieram sobie przelew na konto. Teraz zjeżdżamy sobie niżej i wpisujecie tutaj swój numer rachunku bankowego, na który będą po prostu przesłane pieniądze. Ja ten numer celowo ukryłem, aby go nie udostępniać. Tutaj wybieracie formę własności rachunku bankowego, czy rachunek bankowy jest osobisty, wspólny, czy firmowy. U mnie jest to rachunek osobisty. Następnie wpisujecie właściciela rachunku bankowego. No i wybieracie dzień, w którym będziecie płacić swoją ratę. Ja wybiorę 14. No i zjeżdżamy sobie niżej. Oświadczamy, że akceptujemy warunki umowy, że udzielamy pełnomocnictwa i wyrażamy zgodę na udostępnienie przez AASA Polska moich danych osobowych, a także zaznaczamy, że zapoznaliśmy się z polityką prywatności i akceptujemy jej treść. No i teraz wybieracie przycisk potwierdzam, ja natomiast nie będę klikał tego przycisku, ponieważ nie chcę brać kolejnej pożyczki. Natomiast myślę, że wy sobie dalej już doskonale poradzicie. Jeśli byście mieli jakieś tam problemy, no to śmiało piszcie w komentarzu lub do mnie na maila. W taki sposób bierze się chwilówkę przez internet w AASA Polska. To by było na tyle w tym odcinku. Jeśli udało mi się Tobie pomóc, to zostaw suba, dzwoneczek, komentarz i zalajkuj ten filmik. Upewnij się także, że widziałeś moje inne filmy, a jeśli jeszcze ich nie oglądałeś, to koniecznie je obejrzyj. Ja tymczasem żegnam się z Wami, trzymajcie się, na razie.